Już są! Dzień dobry. Dzień dobry! Dzień dobry, proszę bardzo, siadajcie panowie. Bardzo się cieszę, że, że udało się wam przyjechać. No, pora jest wczesna, ale wiadomo, przed szkole... Dzień dobry, dzieci. Chodź. Chodź. Tutaj. Bardzo się cieszę, że panowie oh. przybyli. Dzie dzieci są w niebo wzięte w ogóle. Drogie dzieci, cała Polska czyta dzieciom, a e, panowie z kabaretu postanowili e, przeczytać dla Was e, wiersz Juliana Tuwima Lokomotywa. E. Rozmawiałem z panem przez telefon wczoraj i tak się umawialiśmy, że. Nie ma problemu. Oczywiście. Proszę bardzo, mam przygotowany tekst. Bardzo proszę, panie. Ym... Marcinie. Marcinie i pan Michał, oczywiście. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Cała Polska czyta dzieciom. Proszę bardzo. Tak, tak. Może tak, tak. się bym się, się nie ma no. może ja bym się, się nie czytał, a ja Oczywiście, no oczywiście, jejku, no, jaka to następna niespodzianka, oni to zrobią najlepiej tak, jak potrafią, po prostu w swoim stylu, tak. tak. Pan y, Marcin będzie deklamował, a pan Michał jako najlepszy w Polsce pokazywać, będzie pokazywał, no jejku cudownie, bardzo proste. Jako, e, hajomietku, Haro franku. Halo, mietku, halo, tak, tak. twiem, że będziesz pokazywał. Tylko trzeba wstać. Teraz. Uwaga, nie ma taborka, Nie ma taborka, uwaga. <śmulaturalne> Prze -prze Przepraszam. W przedszkolu nie można palić. Od kiedy? Od 15.